Dzień dobry serdecznie. Dobry, jeszcze lepszy bym powiedział dla fanów Realu, dla kibiców piłkarskich nie kibicujących Liverpoolowi też dobry, dla tych, którzy kibicowali Liverpoolowi być może mógłby być ten poranek nieco lepszy, ale dzisiaj zajmiemy się właśnie wychwalaniem Realu.
Oh shit. Here we go again.
To już wam się podoba na pewno, niektórym. Nie chcę powiedzieć robienia sobie beki z Liverpoolu, bo oni już wystarczająco dużo dostali. No pięć ciosów starczy, ale umówmy się, że nie będzie to pieśń chwalebna na rzecz drużyny Jurgena Kloppa. I to są dwie główne rzeczy, o których sobie powiemy słówko dosłownie o Napoli, bo to, co wczoraj zrobili w meczu naprawdę Liverpool z Realem, to wymaga osobnego odcinka. A jeżeli przegapiliście tak wspaniały mecz, bo nie macie gdzie oglądać, to tego jeszcze nie było. Dwie oferty od Canal Plus Online do wyboru, tylko jedna z nich kończy się dzisiaj, druga nie wiadomo kiedy, więc uwaga. Ta pierwsza to czterdzieści osiem złotych za miesiąc przez pierwsze sześć miesięcy, z umową na sześć miesięcy i macie tam Canal Plus, pakiety z Eleven Sports, z Polsatem Premium, czyli oglądacie Ligę Mistrzów, La Ligę, Serię A, Ligę, dwa wybrane mecze Premier League, Ekstraklasę, N B A, wszystko. Dosłownie tam macie po prostu piękny pakiet, ale jeżeli wolicie opcję tańszą, to za trzydzieści dziewięć złotych przez pierwsze trzy miesiące macie czysty pakiet Canal Plus Online, gdzie możecie oglądać e, połowę meczów La Liga, możecie oglądać Ligę, Ekstraklasę, N B A i wiele więcej, cała masa filmów, dokumentów i tak dalej. Więc to jest wasza decyzja, ten pakiet za trzydzieści dziewięć złotych zresztą sami możecie sobie powiększać i pomniejszać. No tego jeszcze nie było. Wy macie wybór, zwrócili z tym pakietem za czterdzieści osiem złotych na sześć miesięcy, bo się rewelacyjnie sprzedawał, ale tak jak powiedziałem, jest to oferta ograniczona czasowa, czasowo, więc wybór należy do was. Serdeczne dzięki za kupowanie pakietów z mojego linka.
Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Zacznijmy od przystanku numer jeden. Liverpool prowadzi w tym meczu dwa do zera szybko, bo jeżeli po kilkunastu minutach na Anfield prowadzisz dwa do zera, no to już wiesz, że jesteś w dobrej sytuacji, bo to oznacza, że twój punkt wyjścia do reszty meczu jest dobry. Oczywiście w żartach mówi się, że dwa zero to niebezpieczny wynik, bo FIFA, bo stare porzekadła piłkarskie, ale myślę, że mało kto spodziewa się, że dwa zero to niebezpieczny wynik w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Na tyle, żeby skończyć się dwa do pięciu. Myślę, że to, to możemy sobie ustalić. I to, co jest niesamowite, oglądając ten mecz, to poziom psychiki. Komu psycha siada typie, a komu psycha nie siada. Otóż Real Madryt, przegrywając dwa do zera, jestem w stanie sobie wyobrazić drużyny, które nie chciałyby już dłużej prowadzić otwartej walki, tylko stwierdziłyby, dobra, żebyśmy nie stracili za dużo, może trochę się uspokójmy. Nie. Real kontynuował, Real wcisnął jedną, Real wcisnął drugą, do przerwy zrobił się remis, mecz od nowa, ale to, co się zmieniło, może oni są słabi tutaj.
No myślę, że na pewno są słabi tutaj. I mówimy nie o graczach Realu, tylko o graczach Liverpoolu. Więc zacznijmy od wychwalania Realu. Już nagrywałem odcinki, że to jest drużyna Ligi Mistrzów, że pęka mi łeb i dzisiaj rzeczywiście pęka mi z innych względów, ale dodatkowo pęka mi na myśl o tym, jak oni potrafią zagrać w Lidze Mistrzów. Jak zupełnie inna jest to drużyna mentalnie od całej reszty stawki. Bo naprawdę popatrzcie sobie w tej stawce na drużyny z mega gwiazdami, z dobrymi składami, które po prostu mentalnie nie są w stanie wejść nawet na połowę tego poziomu co Real Madryt, który tą Ligą Mistrzów powinien być nasycony. Mówi się, że piłkarze są nasyceni, Guardiola często to powtarza. No więc jak w tym Realu Madryt ci turbo nasyceni piłkarze jak Benzema, jak Modric, jak inni nadal potrafią wejść na wyżyny i, i, i grać po prostu tak pięknie dalej w tych rozgrywkach. To są ich rozgrywki i powiem wam, że po prostu no, nie traktowanie ich jako faworytów to jest jakieś nieporozumienie. Nie traktowanie ich jako faworytów dla mnie to już jest obowiązkowe. Kto jest faworytem? No Real i dalej wymieniamy resztę, bo, bo oni po prostu zasługują na tego typu traktowanie i wymagają czujności, co pokazali właśnie w meczu, przegrywając z Liverpoolem dwa do zera. Z drugiej strony mamy Liverpool, który po przerwie nie zagrał kompletnie nic. Padaka, dno, możemy tutaj synonimów sobie szukać. Jeżeli w końcówce meczu Real klepie sobie piłeczkę, atmosfera na wspaniałym Anfield pozwala nam słyszeć garstkę kibiców Realu robiących ole, słyszeć ich przyśpiewki. Bądźcie pewni, że coś poszło nie tak. Siadła psychika, siadła i to totalnie. Wydaje mi się, że to się stało już przy bramce na dwa do dwóch. Być może wcześniej, kiedy Salah nie wykorzystał sytuacji na trzy do zera, ale powiem wam szczerze, że uważam, że nawet jakby wykorzystał, no to byłoby trzy do pięciu. Oczywiście wiem, to jest takie gdybanie. Chodzi mi o to, że mentalnie, to jest punkt pierwszy, mentalnie Real pożarł Liverpool i tutaj nawet nie było konkurencji. Doskakiwanie do piłki, walka o każdy centymetr boiska, wychodzenie do piłki zamiast stanie i czekanie się i patrzenie, jak Militao strzela bramki. Tych sytuacji była cała masa. Spokój, opanowanie połączony właśnie z agresją. To jest po prostu najwyższy poziom. Wiecie, jakby pokazywać ludziom podręcznikowo, jak wyjść z dobrym nastawieniem, jeżeli chcesz o coś walczyć, nawet nie tylko w piłce nożnej. Pokazuj im drużynę Realu Madryt walczącą tam o swoje. Tak to wygląda, moi drodzy, i możecie być największymi fanami Barcelony czy Liverpoolu, ale z tym się po prostu nie, nie da dyskutować, że mentalnie Real był wielkim, napakowanym psem, a Liverpool to był ten mały. My mieliśmy dwa do zera, co mi się stanęło. To jest właśnie ta różnica, moi drodzy. Totalna. Druga kwestia. Jakość piłkarska. Jak popatrzymy sobie, a powiedzmy sobie jeden do jednego, jak to wyglądało. Real Madryt musiał zmienić Alabę ze względu na uraz. Wpuścił Nacho, który od lat jest fenomenalnym zmiennikiem potrafiącym zagrać na wielu pozycjach. Później sobie wpuścili Ceballosa, Asensio i Kroosa. Przy czym jak popatrzymy sobie na zmiany robione przez Liverpool, to te nazwiska nawet są w stanie zrobić wrażenie. Czyli Jota wchodzący za Nuneza, pamiętamy Jota mający naprawdę dobre okresy, Firmino wchodzący za Gakpo. Mamy Matipa, który zdecydowanie lepiej chyba jakby zagrał za Gomeza, który był w tym meczu, nazwać go piątą kolumną, no to chyba za mało. Więc jak porównamy sobie potencjał kadrowy i jeszcze nawet nie chodzi tylko o to, co było na boisku, ale też, no to tu też jest różnica i na papierze, żeby była jasność, oczywiście tak, wyglądało to dobrze. Trent Alexander-Arnold, Van Dijk, doświadczony Fabinho, Salah, Núñez, Núñez, który no, otwierał ten mecz z golem, ale jednak widzimy, że ta jakość piłkarska, nawet jeżeli po drugiej stronie za te nazwiska nie trzeba było płacić stu milionów euro, jest inna. Niestety tak jest. I nie chcę powiedzieć, że jest to wina Kloppa, dojdziemy do tego, czy Klopp powinien zostać zwolniony. Ja uważam, że to jest coś w tych piłkarzach mimo wszystko, bo nie wierzę w to, że dostają instrukcję pasywnej gry. Zresztą po meczu Klopp o tym mówił, że jak grasz tak pasywnie i czekasz i patrzysz, co rywal robi, to nie możesz oczekiwać tego, że Real tego nie wykorzysta, nie złapie cię za pysk i nie sprowadzi do gleby. A Liverpool robił to przez całą drugą połowę i część pierwszej. Był po prostu bierny. Był obserwatorem tego, co robi Real, a w Realowi w to po prostu graj. I to jest moim zdaniem problem mentalności. Nikt im nie obiera, nie odbiera umiejętności technicznych, nikt im nie odbiera, chociaż też jeżeli chodzi o kwestie kondycyjne przygotowania, to też się pojawiał taki znak zapytania, no bo czemu te dwie drużyny tak różnie wyglądają? I to jest dobre pytanie. Ja na pewno odpowiedziałem sobie na jedno, na jedną bardzo ważną kwestię. Mnie już nie dziwi po tym meczu pozycja Liverpoolu w lidze, bo jeżeli potrafisz zagrać bardzo dobry mecz, potrafisz zagrać nawet w jednym meczu dobry fragment, by później kompletnie się wyłączyć, to nie masz szans liczyć na wysokie pozycje, czy to w lidze, czy tym bardziej w rozgrywkach pucharowych. Nie ma na to szansy w futbolu na tym poziomie. To pokazywało wiele klubów i ta masakra, bo dwa do pięciu u siebie na Anfield to jest masakra, w ogóle nie ma co z tym dyskutować, potwierdza to, o czym mówię. I już pojawiają się pytania, czy Klopp powinien zostać zwolniony, czy to już ostatni sezon Kloppa. Uważam, że nie powinien. I to pokazywały przypadki wielu klubów, które dawały trenerom szansę. Oczywiście nie zawsze kończyło się to dobrze. Biorąc pod uwagę, co Klopp dał Liverpoolowi do tej pory, zasłużył na próbę przebudowy zespołu latem, a ta przebudowa musi być gruntowna, bo jak popatrzymy na środek pola tej drużyny, jak ja wczoraj oglądałem pojedynki Hendersona z Modricem, to po prostu zastanawiałem się, czy oni naprawdę występują w tej samej lidze. Nie, poważnie. Czy to są te same rozgrywki, że oni uczestniczą w nich, Modric koło Hendersona i to Henderson jest zawodnikiem kilka lat młodszym, bo po prostu mi się w to nie chciało wierzyć. Widząc te, te deklasacje i to, jak inaczej można grać na teoretycznie podobnej pozycji. Tu wymaga to przebudowy. Liverpool wydawał już dużo pieniędzy, zgadza się, ale teraz ewidentnie formuła się wyczerpała. Tam z niektórymi mordeczkami trzeba się pożegnać, zapomnieć o tym, że oni mają papiery na bycie najlepszym na swojej pozycji, bo ewidentnie te czasy minęły, poszukać innych rozwiązań, poszukać tego głodu, o którym wspomina Guardiola, a o którym nie musi wspominać Ancelotti, który na konferencji luzacko, wiesz. No, jestem zadowolony, bo w stosunku do meczu z City w półfinale yy, szybciej odpowiedzieliśmy na te bramki. <laughs> No i dziwić się, dziwić się Carlo Ancelottiemu, że ma humorek, dziwić się fanom Realu, nie dziwię się. Najlepsza drużyna w historii piłki pokazała, czym jest pasja, czym jest walka do samego końca. I kibice Barcelony tam mówią, o Jezu, czemu tylko my potrafimy ich zatrzymać? Będą trzy okazje w najbliższym okresie. El Clasico dwa razy w pucharze, jedno w lidze. Oczywiście liga dla Barcelony priorytetem. E, jasne, będzie live z meczu z United, w którym najprawdopodobniej odpadnie Barcelona, więc będziemy sobie to oglądać. Zapraszam już dzisiaj na kanale footroll. Dzisiaj zapraszam o dziewiętnastej na kanał Weszło z kolei, gdzie będzie quiz ze mną. Nagraliśmy go w ten weekend, więc format rozrywkowy, ja zawsze byłem przekonany, że to jest format merytoryczny. Okazuje się, że to jest dobra, dobra zabawa, więc jak macie ochotę zobaczyć niekoniecznie <laughs> oczywiste pytania, to, to polecam. Dzisiaj live'a ja nie robię z meczu, muszę odpoczynek, muszę skończyć pracę magisterską, ale mówiąc o tej Barcelonie, wracając do, do, do wątku, oby z tych trzech klasyków ten ligowy chociaż zakończył się dobrym wynikiem i ja będę naprawdę zadowolony, bo wygrać ligę to jest priorytet dla mnie jako kibica. A Real niech se idzie po tę Ligę Mistrzów. Co mi tam? Weźcie ją sobie, ja jej nie chcę. To jest moja prawda tego, co wczoraj się działo. Dawajcie znać, co wy sądzicie. Przypominam o ofertach. Na dwie oferty do wyboru. Od was zależy, którą wybierzecie. Canal Plus Online. Quiz na Weszło. W czwartek widzimy się na live'ie, a teraz w komentarzach. Do zobaczenia.